Artur, twoim kolejnym rywalem będzie Jameelem McCline. Teraz chyba już nie masz powodów do narzekania na przeciwnika.
No na pewno, po ostatnich walkach i ogólnie jestem mega zadowolony, że mogę mieć takiego zawodnika.
Idę pokazać się przed kamerą.
I naprawdę
Jestem w kadrze?
<laughs> Maciek, odpuść.
Ze szpilą. To ja.
No i ten, i naprawdę jestem zadowolony z tego powodu. Sami wiecie, jak McCline boksował z dobrymi zawodnikami, miał Petera na dechach, gdzie naprawdę ma żelazną szczękę. No i co? No i to jest dalej kawał solidnego zawodnika, duży, wielki, trzeba cały czas być skoncentrowanym, uważać. Na pewno nie będę mógł zaboksować tak jak przedtem, żeby zostawać po ciosie, no bo to może się to skończyć. Oglądałem nawet walkę Aureoly, i gdzie on szedł na niego, pewny siebie niby tu, a on z gupa wziął, stał gardę, tu i puf, lewy sierp wystrzelił, tam wiadomo, Aureola też ma łeb twardy, ale to jest do czasu. Tego naprawdę duże wyzwanie i cieszę się strasznie.
No właśnie, wspomniałeś o sile ciosu, to się chyba jako ostatni traci w boksie. 42 lata, ale przyłożyć cały czas potrafi. Miał na deskach Petera, ustrzelił Berda, który słynął z tego, że potrafił ciosów unikać. Trzeba się będzie wystrzegać.
Tego to mu na pewno nie można odmówić. Na pewno siłę ciosu ma. I no to doświadczenie przede wszystkim, to jest stary wygra, zobaczymy, jak tylko będzie przygotowany. On o tej walce wie już długo, dużo, dużo wcześniej, wie ponad miesiąc, bo rozmowy trwały tyle czasu, więc on na pewno nie jest głupi i się przygotował, bo wiedzą, że się dogadają. Na pewno zgodził się, przepraszam, moim zdaniem zgodził się na dlatego, bo to jest gala Roya Jonesa, oni to organizują, więc tam się pewnie jakoś, to jest normalne, tu w Polsce na pewno nie przyjedzie, wie, że na pewno go nie skrzywdzą, będzie fajna walka i nie mogę się doczekać tej walki, naprawdę. Pierwsza moja, nie oszukujmy się, pierwszy mój poważny sprawdzian.
No właśnie, ale za pierwszym razem, przy tym pierwszym podejściu do Jameela McCline'a troszkę narzekałeś. Była taka między wami wymiana zdań. On powiedział, że da ci lekcję boksu, ty powiedziałeś, że dasz mu lekcję wyrównawcze. To była twoja riposta. Czy nie podniesie ci troszkę ta ambicja w ringu znowu?
Nie no, <laughs> ja dalej jestem pewny siebie, wszystko, tylko mówię, na pewno będzie to dobry zawodnik, nie oszukujmy się, no. Czekam na to z niecierpliwością. Zapomniałem w sumie pytania, co mówiłeś przed chwilą?
Czy nie, <laughs> pytałem się, czy nie podniosą się emocje w związku z tym, że jest to napięcie między wami. Czy znowuż nie zobaczymy tego Artura Szpilki, który chce na siłę zamordować przeciwnika?
Nie, na pewno będzie walka, na pewno będzie walka taka, jak po prostu mam ją przeprowadzić. To już z trenerem na sucho rozmawiam, staram się kontrolować. Teraz w poniedziałek przyjedzie Hoffman na sparingi, także też fajnie, wielki, wysoki, wytrzymał z Kliczko 12 rund. Także fajnie, no coraz lepiej to wszystko wygląda. A emocje to się okaże. Ja mówię, ja na pewno na tym panuję. Ja mówię, jak mam przed kimś czuję respekt, a naprawdę przed McClinem czuję delikatny respekt, ponieważ jest to zawodnik, który przeboksował trochę, boksował z najlepszymi i trzeba na to liczyć i spodziewać się dobrej walki.
Kamila nam troszkę przeszkadza. Artur, powiedz tak szczerze, pasują ci tacy wysocy zawodnicy, bo wszyscy mają w pamięci tą walkę z Salisburym, z Basilem też czasami było ciężko skrócić dystans. Jak się czujesz z takimi wielkimi klockami w cudzysłowie?
Nie no, to się okaże, to dopiero dwie walki, to nie jest tak, ja mówię i tego, i tego zlekceważyłem teoretycznie, a tutaj naprawdę wyjdę skoncentrowany i będzie dobra walka i to mogę na pewno dać. Wszystko się zobaczymy, to tak można mówić, będzie dobra, będzie dobra, wszystko się okaże w ringu, a jestem pewny siebie i naprawdę dobrze przygotowany i mentalnie przede wszystkim do takich walk.
A jak wygląda kwestia przygotowania fizycznego, bo to jest taki wydłużony trochę obóz. Przygotowałeś się solidnie i ostro do walki z Basile. Teraz miesiąc, kolejna walka, jeszcze mocniejszy rywal. Nie jesteś troszkę zużyty na tych treningach?
Nie, cały czas jest dobrze. Dzisiaj już sparuję 10 rund, także ja już bardziej odpoczywam, łapię świeżość, bo ja formę cały czas mam. Ja miałem na 10 rund, ja sparowałem tutaj cały czas, wszystko jest. Tylko teraz, przecież ja 3 dni po walce już byłem na miejscu i trenowałem, także spokojnie. Wierzę w to głęboko.
No wróćmy jeszcze do Jameela McCline'a. Jakie są jego główne atuty teraz?
Moim zdaniem doświadczenie potrafi nawet w dalszym ciągu zaskoczyć mocnym ciosem. No i co? No zobaczymy, jakie będzie miał atuty w ringu. Ja za mną przekonuje się młodość, szybkość i determinacja taka, prawda? Jeszcze nie mam takiego doświadczenia na pewno w połowie nawet jak on, ale mówię, na pewno będzie trzeba uważać, być skoncentrowanym na tej walce cały czas.
Jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że ta walka potrwa 10 minut. Jesteś gotowy fizycznie na taki dystans?
Tak, jestem. Ja nawet mówię, ja tam na pewno wyjdę boksować, boksować, tam trzeba cały czas rozgrywać dystans, boksować, bum, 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 nie wbić się, bo mówię, widziałem z takim aureolą, jak on właśnie, Aureola też przecież nie jest żadnym takim zawodnikiem, który schodzi wolniej, tylko zostaje w miejscu przy tych ciosach i tam wyłapywał. I mówię, tam były takie czuć, że to ciosy były, prawda? Wiadomo, wygrał z McCline'a, znokautował, tylko mówię, kilka mógł się narazić, tam głowa, tam jakby poprawił McCline czy coś. McCline'owi też niedużo z Birdem brakowało, też tam mógł wykończyć go czy coś, tam troszkę psychicznie, prawda? Ale zobaczymy. Na walkę jestem mega zmotywowany i cieszę się wreszcie. Wyjdę do ringu mega zdeterminowany.
McCline jest też doświadczony. Miałeś okazję sparować z Michaelem Sprotem, innym weteranem ringów. To są zupełnie troszkę inne boksy niż z zawodnikami młodymi.
To nawet nie ma porównania. No, młodzi zawsze chcą coś udowodnić, coś tam, a tamci się bawią boksem. Żyje, to jest dla nich zabawa i całkiem gorzej się boksuje z takimi zawodnikami. Oni wiedzą, co mogą, na co sobie mogą pozwolić, wiedzą, czego się mogą spodziewać. Przynajmniej po pierwszej rundzie już widzą i robią, bawią się tym, wygłupiają się. Niby dostanie lekki cios, chodzi, udaje, że na przykład go boli, a zaraz zadaje 3 ciosy. Także fajne to jest, to nowe doświadczenie.